No zresztą fakt, że Mateusz Struski, który gdzieś tam znajdywał się w kręgu zainteresowań młodzieżowych reprezentacji Polski, musiał odejść z Cichej. Pogoń w ataku, teraz źle ustawieni obrońcy Ruchu, Stawarczyk złamał linię i chyba piłka odbiła się za linią.
Za linią.
Tak jest!
Tak.
1-1, radość Mysiaka. Znakomicie teraz zachował się piłkarz Pogoni Szczecin. No i jak zmienia nam się sytuacja w tym dwumeczu. No, odwołana <laughs> chyba też decyzja o zmianie, jeśli dobrze widzę.
Ale no rzeczywiście tak naprawdę
Ale błąd Stawarczyka ewidentnie złamał linię.
tak to było, tutaj widzimy.
Popatrzmy jeszcze raz. No i proszę, wszyscy wyszli poza Stawarczykiem. W dodatku umożliwił strzał i tak.
Tak, wyraźnie za linią.
Piłka po tym strzale Mysiaka odbija się już za linią bramkową. Nie ma wątpliwości. Brawo też dla asystenta pana Piotra Siedleckiego, który zasygnalizował chorągiewką wyraźnie, że piłka linię przekroczyła. No i proszę.
Piotrek był tak daleko od Mysiaka, że powinien jednak